Moi drodzy, jak pewnie wiecie, przez ostatnie prawie 11 lat byłem związany z redakcją gry online, a konkretniej z kanałami TV Gry, TV Filmy i w ostatnim czasie TV Tech. Ten rozdział został jednak zamknięty. W połowie sierpnia w swoich mediach społecznościowych opublikowałem krótkie oświadczenie i ogłosiłem, że niedługo zamierzam wystartować z własnym kanałem. Co niniejszym czynie. Jednak najpierw chciałbym z Wami pogadać o tym, co się wydarzyło i co się będzie działo w przyszłości, bo wydaje mi się, że w obliczu tak dużych zmian jestem wam to po prostu winny. Prawie 11 lat z jedną firmą to naprawdę szmat czasu, jakby nie patrzeć jedna trzecia mojego życia. Pod koniec 2014 roku napisałem do ówczesnego szefa TV Gry, czyli Gambriego, maila z nieśmiałą propozycją współpracy. Ku mojemu zaskoczeniu Grzesiek nie tylko odpisał, ale dał mi szansę. To był czas, kiedy TV Gry powoli odbudowywało się po odejściu Krzysztofa Gonciarza, ale jeszcze nie było taką potęgą jak, nie wiem, w roku 2020. I ja miałem okazję być częścią tego imponującego marszu na szczyt polskiego gamingowego YouTube'a. Prawda, trochę z boku, bo tylko w roli współpracownika, ale z waszej perspektywy pewnie nie było widać różnicy. Po prostu wszyscy nagrywali w studiu, a ja we własnym pokoju albo w ogóle bez kamery. Bo przez kilka pierwszych lat najczęściej robiłem materiały z samym głosem. Raz, że trochę brakowało mi odwagi, a dwa, że niespecjalnie miałem warunki. Ani sensownego tła, ani lamp, ani aparatu, dorabiałem się tego wszystkiego z czasem. I ciągle inwestowałem w sprzęt, żeby jakościowo gonić ekipę pracującą stacjonarnie. Strasznie się wtedy jarałem, że mogę być częścią tak niesamowitego projektu jak TV Gry, że moje filmy pojawiają się obok takich autorów jak Het, Gambry, Kacper Pitala, Jordan, Arash i tak dalej. To byli ludzie, których dopiero co oglądałem z perspektywy zwykłego widza i nie ma się co oszukiwać fana. Mimo, że poświęcałem na swoje filmy mnóstwo czasu, to trudno ten okres nazwać pracą, bo bardziej sobie dorabiałem niż zarabiałem, ale kasa w tamtym czasie nie była dla mnie najważniejsza. W 2020 w tym roku zacząłem też pomagać w rozwoju drugiego redakcyjnego kanału o tematyce filmowej, czyli TV Filmy. I tam też pojawiałem się w miarę regularnie. Z waszej perspektywy, byłem więc pełnoprawnym członkiem redakcji. Jednak tak naprawdę z Golem związałem się na stałe dopiero 3 lata temu, by w 100% skupić się na rozwoju najmłodszego redakcyjnego kanału, czyli TV Tech. Ja wówczas grami byłem już trochę zmęczony, bo gadałem o nich od dawna, więc chętnie podjąłem to nowe wyzwanie. Swoją drogą to był moment, w którym niepostrzeżenie stałem się największym redakcyjnym dynastycznym. Bo cała stara ekipa od wideo poza Michałem odeszła. Ale do rzeczy. TVTech bardzo szybko zaskoczył. W krótkim czasie wspólnymi siłami udało się zbudować nowy, rozpoznawalny kanał o tematyce technologicznej, który zbliżył się do 100 tysięcy subskrypcji. Na którym pojawiło się kilka naprawdę spektakularnych hitów z wyświetleniami na poziomie kilkuset tysięcy. Jeśli chodzi o tematykę technologiczną, to naprawdę nie jest standard. I żeby było jasne, absolutnie nie uważam, że to tylko i wyłącznie moja zasługa. Przez TVTech przewinęło się wielu dobrych autorów, ale chyba nie będzie dużym nadużyciem z mojej strony, jeżeli Powiem, że jednak główną twarzą TVtech byłem ja, bo zajmowałem się tym kanałem najdłużej i nie będę się tu silił na fałszywą skromność, moje materiały oglądały się najlepiej. Naprawdę zależało mi na tym, żeby publikowane treści były ciekawe, szukałem nietypowych, nieoczywistych tematów, przeważnie realizowałem je w 100% samodzielnie. Na przykład ten reportaż o przydomowej fabryce trójkołowych rowerów elektrycznych. Mogłem w tym czasie nagrać trzy materiały z gadającą głową i przebitkami pobranymi z internetu, ale chciałem też robić. Rzeczy bardziej ambitne i wymagające. I wiecie, miałem ogromną satysfakcję z osiąganych wyników i pozytywnego odbioru. Przez bite dwa lata ja po prostu żyłem tym kanałem i mega mnie cieszyło, kiedy film, nieważne czy mój, czy czuka, czy wcześniej jeszcze innego autora, mówiąc kolokwialnie, siadał. Ale jednocześnie miałem poczucie, że jego potencjał nie jest w pełni wykorzystywany. I tak dotarliśmy do finału tej blisko 11-letniej przygody, która niespodziewanie zakończyła się w sierpniu. Nagle, bez żadnych zapowiedzi, po prostu Pożegnałem się w jednym z filmów i zniknąłem. Z perspektywy widza, który ogląda moje materiały od lata, może nawet od samego początku, no. Dziwna sprawa. Wiem, że temat wzbudza zainteresowanie, bo sporo osób pyta mnie, co się wydarzyło. W komentarzach pojawiają się najróżniejsze teorie. Jak pewnie wiecie, w dzisiejszych czasach większość umów ma zapisy, które nie pozwalają przez jakiś czas mówić o szczegółach. Powiem więc, że zakończenie współpracy w tym momencie było dla mnie zaskakujące i osobiście liczyłem, że będzie mi dane dalej rozwijać projekt pod nazwą TVTech. Niestety tak się nie stało, ponieważ tutaj cytuję, wszedł on w new Stage of Development. Już Beze bezemnie. Ktoś może powiedzieć, normalna sprawa. Firmy zatrudniają i zwalniają takie ich zbojeckie prawo, i to jest oczywiście prawda. Po prostu jest mi zwyczajnie przykro, bo dałem z siebie maksa. Wydaje mi się, że więcej już nie mogłem. Mam wrażenie, że udało się zbudować coś naprawdę dużego i wartościowego, ale jednocześnie mam poczucie, że cała ta ciężka praca nie miała żadnego sensu. Od dwóch miesięcy, czyli publikacji mojego ostatniego filmu, kanał pozostaje nieaktywny, a algorytm YouTubea za chwilę go zakopie. Nie obrażam się na rzeczywistość, znam zasady tej gry, po prostu trochę inaczej wyobrażałem sobie finał tej 11-letniej przygody. I nie bez powodu kolejny raz używam słowa przygody. Dla mnie to było coś zdecydowanie więcej niż praca. Bez pasji i bardzo osobistego zaangażowania zrezygnowałbym już dawno temu. Tyle na temat przeszłości. Ten rozdział uznajmy za zamknięty i pogadajmy o tym, co dalej. Tak jak mówiłem wcześniej, przez ostatnie lata budowałem projekt, który w najmniejszym nawet stopniu nie należał do mnie i zamierzam wyciągnąć z tego, co się wydarzyło lekcje. Postanowiłem, że chcę mieć wreszcie coś swojego i dlatego zamiast szukać pracy w innych firmach czy redakcjach, zdecydowałem się zaryzykować i pójść na swoje. Nie ukrywam, że od dawna z dużą zazdrością patrzyłem na takich twórców jak Michał Pisarski, Niantyfan, Zmaslo, Ziemniak, całą ekipę tz 3 chłopaków z kanału o technologii. Sporo osób już wcześniej pytało mnie, Dlaczego wciąż nie wystartowałem z własnym kanałem? Przekonywało, że z takimi wynikami i rozpoznawalnością powinienem sobie bez problemu poradzić. I nie ukrywam, myślałem o tym, ale jednocześnie bałem się zaryzykować i cały czas odkładałem to na później. Wiecie, rodzina, kredyt i inne zobowiązania skutecznie powstrzymują przed wprowadzaniem w życiu radykalnych zmian. Teraz decyzja tak naprawdę została podjęta za mnie i lepszej okazji, żeby spróbować, chyba już nie będzie. W tym miejscu bardzo chciałbym podziękować Wam, to znaczy widzą. Po publikacji mojego oświadczenia otrzymałem bardzo, bardzo dużo wsparcia. Pojawiło się mnóstwo wiadomości z życzeniami powodzenia, ofert pomocy, propozycji współpracy. W tym, nie ma co ukrywać, trudnym i stresującym momencie było to dla mnie bardzo ważne. I pozwoliło uwierzyć, że cała ta operacja może się naprawdę zakończyć sukcesem że istnieje spora grupa odbiorców, która oglądała nie TV Gry, TV Filmy czy TV Tech, tylko konkretnie mnie i chciała. Aby to robić dalej. Naprawdę wielkie dzięki za każdego lajka, like komentarz, wiadomość, za wszystko. Chciałbym też podziękować całej ekipie kanału o technologii oraz Bartkowi, czyli Nieantyfanowi, bo mimo, że tak naprawdę się nie znamy, poświęcili mi sporo czasu i udzielili wielu cennych wskazówek na start. Nieantyfan wspomniał nawet o moim kanale w jednym ze swoich materiałów i zrobił to z własnej inicjatywy, bo w życiu nie miałbym śmiałości go o to poprosić. Niestety nie obyło się bez komplikacji, bo w międzyczasie mój kanał niespodziewanie zniknął z YouTube'a i tak naprawdę wciąż nie do końca wiem dlaczego. Najbardziej prawdopodobne Wersja jest taka, że algorytmowi nie spodobał się szybki przyrost subskrypcji na świeżym kanale bez ani jednego opublikowanego filmu. Na szczęście po kilkudniowym boju kanał udało się odzyskać. Cóż, no, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Nie zamierzam robić wielkiej rewolucji, bo wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Tematyka, którą poruszałem do tej pory, czyli technologia i e gaming, sprawdzała się dobrze. Ja lubię o tym opowiadać, wy lubicie to oglądać, więc chyba nie ma sensu wymyślać koła na nowo. Możecie się tu spodziewać materiałów związanych ze smartfonami, konsolami, komputerami, różnego rodzaju akcesoriami, sprzętem retro. Będą komentarze do bieżących wydarzeń, analiza trendów, dużo publicystyki, testów, porównań i tak dalej. Myślę, że może nieco częściej niż do tej pory będę sięgał po tematykę gamingową, bo przez lata zajmowałem się grami i trochę za nimi tęsknię. Chciałbym też, żeby ten kanał był trochę bardziej mój. Do tej pory jakoś tak automatycznie wychodziłem z założenia, że skoro reprezentuję duży portal, to najważniejsze są fakty, a moje przemyślenia, anegdoty czy wspomnienia nikogo za bardzo nie interesują. Teraz wciąż będę stawiał na merytorykę, ale może w nieco bardziej personalnym wydaniu. Oczywiście tam, gdzie będzie na to miejsce i gdzie będzie to miało sens. Musicie też wiedzieć, że praca w redakcji to nie tylko to, co widać, czyli w moim przypadku filmy. Miałem też sporo innych obowiązków, a ponieważ większość z nich teraz zniknie, będę mógł się skupić. Na tym, co lubię najbardziej i w czym wydaje mi się, jestem najlepszy. Częściej będę też sięgał po tematy, które z różnych przyczyn odpuszczałem, bo albo były zbyt czasochłonne, albo istniało ryzyko, że się nie klikną, albo średnio pasowały do profilu kanału. Teraz będę mógł sobie pozwolić na więcej i działać bardziej elastycznie. Wiadomo, wszystko wyjdzie w praniu, ale jestem dobrej myśli. Na zakończenie musimy chwilę pogadać o temacie, który jest dla mnie trochę niezręczny, ale jest absolutnie kluczowy, żeby wszystko to, o czym przed chwilą opowiedziałem, mogło się zmaterializować. Czyli o finansach. Myślę, że nie będzie to dla Was dużym zaskoczeniem, jeżeli powiem, że chciałbym uczynić z tego kanału moje miejsce pracy. A to oznacza, że musi generować dochody. No, samą pasją nikt się jeszcze nie najadł. Chciałbym być wobec Was uczciwy, więc już teraz informuję, że na kanale będą się pojawiały różne współprace reklamowe tym chociażby płatne lokowania. Niestety w Polsce realia są takie, że z samego AdSensea, czyli reklam wyświetlanych na YouTubie wyżyć się nie da. No chyba, że jest się gigantem pokroju, nie wiem, Książula. Ale no to mi w najbliższym czasie raczej nie grozi. W tym miejscu z ogromną radością chciałbym ogłosić, że mój kanał już na starcie zyskał stałego partnera, którym jest Komputronik. Bardzo dziękuję za zaufanie na tak wczesnym etapie rozwoju kanału i mam nadzieję, że będzie to długa, owocna współpraca. Dla mnie to naprawdę duża rzecz i wyróżnienie. Dlatego jeżeli planujecie coś w najbliższym czasie kupić i chcielibyście mnie wesprzeć, zróbcie to w Komputroniku, korzystając z linku umieszczonego w opisie filmu. Rozważam też uruchomienie jakiejś formy wsparcia bezpośredniego Niego, ale nie jestem przekonany, czy to dobry pomysł. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Może są wśród Was osoby, które na tyle cenią moje materiały, że chciałyby wspomóc funkcjonowanie kanału. W ogóle, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Może uzbiera się ich na tyle dużo, że będę mógł nagrać swoje pierwsze QA. Zawsze chciałem to zrobić, a jakoś nigdy nie było okazji. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Bardzo mi to pomoże, szczególnie teraz, na samym początku. I oczywiście zapraszam na swojego Instagrama, Xa i świeżo założonego TikToka. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No, to chyba. Tyle ogłoszeń. Mam wielką nadzieję, że ten film będzie początkiem czegoś naprawdę dużego. Jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję i do zobaczenia w następnych materiałach już niedługo. Na razie.